No, pogodę mamy prawie taką jak na normalnym rejsie naszym. Zapraszam Was do spróbowania, do tego, żebyśmy razem mogli przeżyć przygodę Mazur, przygodę żagli. Organizujemy rejs męski dla facetów razem z synami. Dlatego z synami, dlatego dla facetów, żeby ten czas, kiedy możemy spędzić z naszymi podopiecznymi, rozwijał nas. Rozwijał nas i pokazywał nam, jak dalej tworzyć te relacje. Pływamy po Mazurach. Czas, który spędzamy, to na jachtach, ciągle będąc ze sobą. Czas na modlitwę, na odpoczynek i na rozmowy. Całość rejsów organizujemy w oparciu o jachty i o to, że jesteśmy cały czas na wodzie. Każdy jacht ma swojego sternika, każda załoga jest dobierana indywidualnie. My z Kościoła Zielonoświątkowego Dom z Wrocławia organizujemy to dla naszego regionu. Chcemy pokazać innym liderom w innych kościołach, jak można te rzeczy organizować, jak je prowadzić. Zapraszamy. W tym roku płyniemy w sierpniu. dwudziestego czwartego sierpnia mamy jeszcze jeden jacht wolny. Zapraszamy liderów. Skrzyknijcie się wszyscy i chodźcie razem z nami na tydzień czasu, ale tydzień prawdziwej męskiej przygody. Wiatr, woda to są żywioły, których się nie da opanować. Dziękuję.